Jesteście w kamerze.
O.
Proszę, spotkanie po latach. Marcin, powiedz kilka słów do kamery. Jak ci się układał czas.
Tęskniłem, tęskniłem za tobą, Paweł. Przepraszam, miało nie być żadnych imion.
Ale chyba nie...
Fidel.
Ale chyba nie w charakterze erotycznym.
Nie no, w,
Całe szczęście, no nie?
w charakterze sadomasochistycznym.
A, no dziękuję.
No to tak. Przecież to paintball to jest jakiś sport dla sadomasochistów, kurwa.
No dokładnie, dokładnie. Na pewno nie dla mięczaków, no nie?
Jak to można lubić, nie?
Rafał, lubisz ból?
Rafał, powiedz, czy lubisz ból, tak?
Ból jest dobry. Tak.
Tak?
No. Ból sprawia, że wiesz, wiesz, że żyjesz.
Że żyję. <laughs> Że jeszcze żyjesz, no nie?
Gdzie jest flaga?
A co, flagę gramy?
O kurde.
Co?
Masakryczny w
A flagę gramy?
Flagę?
Pewnie.
Uuu.
Ciśniemy do przodu i...
Tak i tak się na wybiciu skończy. Ty wyłącz kamerę, bo się nie będę mógł wycierać. <laughs>
Ale nie, bo ja to mam taki program do, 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 do tego, do, do
A okej, wymazywania. <laughs>
Automatycznie się wyciera.
wymazywania tych wycieru, wycieranek, nie?
Do, do, do wycierania. No, o.
Ty, ale najlepszy był numer z Arkiem wtedy, jak się wycierał na filmie promocyjnym, nie? Pamiętasz to? To było mistrzostwo świata. U Bagery.
Bagery.
Gdzie lecimy?
To nie był promocyjny film.
Nie wiem.
Ja myślę teraz spokojnie, bo te, te
Ale to jakiś był taki film, no nie, co przy okazji.
A, no Bagera nagrał.
telefony to tylko powoduje kurwa straty.
Bagera nagrał, nie? Ciekawe, co się z nim dzieje. Ciekawe, czy on żyje jeszcze w ogóle.
Ja na Facebooku go mam cały czas.
Tak, ale on gra, czy nie?
Ja chyba nie. Strzelnicę taką na ostrą rozkręcił.
Aha, jakieś coś takiego, no nie.
A bagera?
Eee, tak, potrącił na
Bagera, no.
Kontur.
motorze ro rowerzystę.
O kurde. To mocno.
Bagera. Zresztą znajomego, ale tam w gazetach pisali o tym.
Kontur krzyżacki to był.
Potrącił.
Końcówą flaszkę wygrałem, nie?
No i... O.
Graliśmy na jakimś T D L-u i był do ustrzelenia, wiesz?
On miał.
I zrobiliśmy nagrodę, że kto ustrzeli kontura, ten ma flaszkę.
Aha. Tak było?
Dopadłem go.
Zobaczcie, no. Ale on nie najgorzej grał, nie? Jakoś.
Nie, ale wielokrotnie miałem z nim starcia.
Tylko że on, on też ściemniał dobrze, on też wycierał dobrze.
To nie miał. To nie miał, kurwa.
Idziemy na lewo czy na...
Ja już niego nie, już nogi bolą.
A gdzie jest ta flaga w ogóle?
Nie wiem, właśnie na środku gdzieś chyba.
Tu podobno w rowie między bunkrami.
A między bunkrami.
Na, na lajtowo nas.
Nie, spokojnie.
Czyli teoretycznie mamy prościej.
No ja nie wiem.
Ustrzeliłeś kogo z tego kokera, czy nie? Miłosz, ustrzeliłeś czy nie?
No, coś tam poszło.
No widziałeś, kurwa. Może ja też swojego sobie wyjmę.
A masz tu koksa?
No ale mi kurwa zgubili z asy ten pin, wiesz?
O, pobiegli.
Biegniemy, biegniemy.
Już pierwsza przeszkoda. Idź do przodu. Nic to nie uszczeli.
Tu nie ustrzelisz nic. Chodź, chodź, nie bój się. Chodźcie, chodźcie.
Strzelają!
Strzelają, strzelają.
Strzelają!
Ty, bo jak zajmą tą flagę.
Ma flagę!
Ma flagę?
Ma.
No ale ta flaga też tam była dosyć blisko.
A gdzie ona ma iść?
Nie wiem. Pod siatkę.
Ale w którym miejscu?
Coś to oni mieli bliżej, zdecydowanie.
No coś, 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 coś to jest nie tak.
Ale co mamy zrobić tu?
My mamy nie dopuścić, żeby doszli do...
No nie wiem.
Na wybicie gramy.
Tu nie ma się co pchać tędy.
No nie no, to
Fidel?
No proszę.
Idziemy od lewo, na lewo na plecy?
Eee, hopy, hopy, czekajcie, bo...
no.
No bo ja, słuchaj, oni na pewno się centralnie nie będą przebijali, no nie są debilami.
Idziemy, chodźcie, pił zrobimy, no to co, co?
Oni nie pójdą na plec tutaj. Na...
Oni się nie muszą przebijać, mają flagę.
No tak, ale
No
Ale oni mają
dojście.
to im zrobimy tego.
podsiadkę donieść, wiesz?
Także ja na ich miejscu bym poszedł po prostu od tyłu. No oni, słuchaj, poszedł centralnie to? Flagą? No chyba, że coś na wariata poleci.
Pierdolę,
Słuchajcie, hej!
Tam chyba w ogóle nie poszli.
Nie, są, zawsze.
W rzece?
No. Strzelać nawet.
Idziemy jak takie kurwa cipy, ty.
Tak, bo nas zas- zastrzelą.
Uważaj, uważaj, tam leży, tam leży.
Zastrzel go!
Zaszczel go! Widzisz coś, Marcinku, czy nie?
Co?
Widzisz coś, Marcinku, czy nie? Bo ja nic nie widzę. Oho. Przedarli się chyba. Jest tu co? Bunkry, nie? Marcin.
Tam, tam są bunkier, no.
O. Koniec.
Eee, kurwa, trzy kulki wystrzeliłem.
Z tego jakoś zdobyć flagą, tak?
Gwizdek! Gwizdek! Ej, ej!
To było dobre od tyłu.